Mercedes E trzysta pięćdziesiąt C D I trzy zero V sześć, dwieście sześćdziesiąt pięć koni, W dwieście dwanaście z dwa tysiące jedenastego roku w wersji sedan. Prezentacja podwozia. Mercedes sprowadzony z Niemiec. Mimo wszystko bardzo ładnie zachowany. Można powiedzieć, że podwozie, jak i zresztą nadwozie bez, bez korozji. Wszystko bardzo ładnie wygląda. Tu tak samo fabryczna konserwacja tylko. Tył samochodu też ładnie wygląda. Tylny wózek był już wymieniany prawdopodobnie jeszcze w Niemczech. Zafluidowany. Ale tu też bardzo ładnie wszystko wygląda.
Jedynie w tym miejscu coś tu jest, ale to jest wszystko powierzchowne. Poza tym miejscem jest tu naprawdę bardzo ładnie.